Dwa kolejne albumy z serii komiksowej Asteriks autorstwa René Goscinny do rysunków Alberta Uderzo, album drugi i trzeci. Drugi album w serii nosi polski tytuł Złoty Sierp i został wydany w latach sześćdziesiąt sześćdziesiąt jeden, a następnie w albumie w roku sześćdziesiątym drugim. W odcinku tym druid Panoramix łamie swój złoty sierp, który jest konieczny do zdobycia jednego ze składników czarodziejskiej mikstury siły. Jedynym człowiekiem, który potrafi zrobić taki sierp, jest Metalurgix, mieszkający w Lutetii, czyli dzisiejszym Paryżu, a który jest prywatnie kuzynem Obelixa. Obaj przyjaciele wyruszają, by go odnaleźć, przy czym Obelix niesie ze sobą skromny prezent w postaci menhiru. Gdy docierają na miejsce, okazuje się, że Metalurgix został porwany przez lokalnych przestępców, prowadzących dzięki niemu handel złotymi sierpami. Asteriks i Obelix odnajdują kryjówkę bandy ukrytą pod dolmenem, po czym przekonują się, że za wszystkim stoi rzymski prefekt Surplus Deriprodus. Uwalniają wuja i wracają do domu. Fabularnie album niestety nie prezentuje wysokiego poziomu. Cała opowieść jest dość nużąca. Wynika to z tego, że z góry wiemy, że obaj bohaterowie są niezwyciężeni. Ich śledztwo w sprawie zaginięcia kuzyna sprowadza się do bicia kolejnych osób i przesłuchiwania ich, przy czym każdy wobec przytłaczającej siły Galów sypie jak na spowiedzi. Brak tu wyróżniającego się czarnego charakteru, a kontakt z Rzymianami sprowadza się do z czasem coraz bardziej monotonnych, dobrowolnych wycieczek do aresztu, z których obaj mogą wyjść w każdej chwili. Pojawia się tu główny problem z całą serią, jakim jest fakt, że skoro Asteriks i Obelix są nie do pokonania, a ich przeciwnicy to raczej banda półgłówków, gdzie w tym wszystkim suspens? Z góry wiemy, jak to się wszystko skończy. Inwencja scenarzysty musi w tym wypadku iść w stronę takich wiarygodnych komplikacji, które mogłyby nas przekonać, że bohaterom jednak coś zagraża. W pierwszym albumie te komplikacje były dość pomysłowe. Nie mieliśmy pewności, czy i w jaki sposób bohaterowie wyrwią się z opresji. W przypadku tego albumu nie dostrzegłem na ich drodze żadnej poważnej przeszkody. Wszystkich bandytów i całą armię rzymską mogli pokonać nawet specjalnie się nie męcząc. Humoru też nie ma tu zbyt dużo. Sprowadza się on głównie do tego, że Asteriks i Obelix biją wszystkich, nie przerywając nawet rozmowy. Natomiast pod względem wizualnym jest to album, w którym rysunki Uderzo osiągają poziom doskonałości. Nie ma tu już kadrów niedopracowanych, które pojawiały się w pierwszym tomie. Mamy za to świetne, duże rysunki, jak ten przedstawiający wioskę. Główni bohaterowie zaczynają prezentować się bardziej efektownie, a ilość rozmaitych detali architektonicznych oszałamia. Sceny walk też wyglądają bardziej dynamicznie.
Przyjrzyjmy się na przykład sposobowi narysowania tego lochu, tego widoku na dolmen, scenom z podziemi, nawet takim szczegółom jak światło wpadające do lochu w tym momencie. Wizualnie mamy tu do czynienia z arcydziełem swojej kategorii. To, że Uderzo potrafi świetnie rysować postacie, już wiedzieliśmy. Tutaj jednak do tych postaci dołożył cały skomplikowany drugi plan. Naprawdę nie przypominam sobie wielu komiksów narysowanych podobnym, nazwijmy to kreskówkowym sposobem, w którym podziwiać można coś takiego. Album trzeci nosi tytuł Asteriks i Goci. Został opublikowany w latach sześćdziesiąt jeden sześćdziesiąt dwa, a następnie w albumie w roku sześćdziesiątym trzecim. W odcinku tym druid Panoramix udaje się na coroczną konferencję druidów, gdzie zdobywa nagrodę dla druida roku za swą magiczną miksturę siły. Zostaje jednak porwany przez Gotów, którzy szykują się akurat do najazdu na Galię. Asteriks i Obeliks dobrowolnie dają się pojmać, by go odnaleźć. Wykorzystują nieuczciwego tłumacza Retorika, któremu podają miksturę, dzięki której obala urzędującego wodza Gotów. Następnie częstują tego ostatniego tym samym i dodatkowo parę innych osób, doprowadzając do wyniszczającej wojny domowej, po czym szczęśliwie wracają do domu. Jako że Rzymianie są już zbyt łatwymi przeciwnikami dla naszych bohaterów, autor wprowadza Gotów, którzy wyglądają zdecydowanie groźniej. Schemat jednak nie zmienia się zbytnio, gdyż Asteriks i Obeliks nie mają problemów, by ich pokonać. Mam jednak wrażenie, że zwłaszcza pod koniec album ma ambicje stworzenia jakiejś poważniejszej metafory, mającej odniesienia do historii. Problem tylko z tym, że metafora ta nie wydaje mi się szczególnie celna. Co prawda Niemcy mieli problemy z rozbiciem dzielnicowym, ale dopiero w trzynastym wieku, więc nie bardzo rozumiem, co to ma wspólnego z czasami starożytnymi, które tutaj obserwujemy. Zwłaszcza że ta mikstura siły, którą Galowie im pożyczają, działa przecież tylko przez parę godzin. Raczej mam wrażenie, że jest to takie spojrzenie na inny kraj z perspektywy kogoś, kto o tym innym kraju niewiele wie i komu miesza się trzynasty wiek z pierwszym wiekiem. Goci nie posiadają tu żadnej zauważalnej cechy narodowej, tak samo jak Rzymianie są w istocie bardzo kiepską karykaturą prawdziwych Rzymian. Obie nacje służą jedynie do pokazania, jak wspaniałą nacją są Francuzi. Natomiast jeśli chodzi o humor, to jest tu kilka dobrych momentów. Pierwszy to cała sytuacja związana z tym, że gdy Rzymianie szukają w lesie Galów, ci przebierają się za Rzymian, a gdy zaczynają szukać kogoś przebranego za Rzymian, zaczynają łapać samych siebie. Następnie mamy niewydarzonego Rzymianina strzegącego granic, który stale jest świadkiem czyjejś inwazji, ale za każdym razem inwazja jest najwyraźniej skierowana w niewłaściwą stronę, bo przecież Goci nie mogą najechać państwa Gotów, a Galowie Galii.
Sporo humoru udaje się też autorowi wykrzesać z konieczności ciągłego naprawiania drzwi do lochu, w którym przetrzymywani są Galowie. Za każdym razem rozbijają je, chcąc jeszcze coś dodać do rozmowy. Najciekawszą postacią w tomie jest tchórz i intrygant Retorik, podczas gdy postacie wodzów, tak Rzymian jak i Gotów, są więcej niż stereotypowe. Rysunkowo otrzymujemy dzieło dopracowane w każdym elemencie, przy czym Goci wydają się ciekawszymi modelami do rysowania od Rzymian. Ich miasteczko jest narysowane fachowo, chociaż mam wrażenie nie w tak olśniewający sposób, jak to mieliśmy w Złotym Sierpie. Wiele budynków sprawia wrażenie uproszczonych. Udane rysunki lochów już widzieliśmy w poprzednim albumie. Te sceny na arenie powinny być wizualnym highlightem tomu, ale trochę brak im epickiego rozmachu, a ci Galowie wbiegający po schodach nie wyglądają realistycznie. Natomiast liczne sceny walk sprawiają bardzo dobre wrażenie. Niewątpliwie jest to coś, w czym Uderzo czuje się lepiej za każdym kolejnym razem. Jeśli chodzi o nieustającą zabawę polegającą na znajdywaniu podobieństw między Asteriksem i Kajkiem i Kokoszem, to proszę bardzo, zamykający album rysunek uczty.